Cześć.
Dzisiaj mamy do zaprezentowania torby firmy Dicota. Naprawdę wytrzymałe, z tego względu, że Dicota daje na te torby 20 lat gwarancji, więc nie musimy się o nic obawiać.
Dokładnie.
Na początek przedstawię największą torbę, jaką mamy tutaj do pokazania. Torba Multi-Twin. Można w niej zmieścić dwa laptopy 15-calowe, także nie będzie problemu z jej pojemnością. Zacznę najpierw od najmniejszej przegrody. Pokażemy, co można schować. Jest to przegroda na jakieś małe dokumenty, długopisy. Tutaj również możemy coś zmieścić.
Na przykład kanapkę z serem.
Idziemy dokładnie. Teraz przejdziemy dalej. Tutaj mam przegrodę na laptopa. Laptop 15,6 cala spokojnie wejdzie. Tutaj możemy schować zasilacz. Też fajne rozwiązanie. Torba naokoło ma zabezpieczenie przed jakimś uderzeniem, także laptop nam się nie zniszczy. Możemy śmiało tutaj chować naprawdę drogie sprzęty. Tu z kolei miejsce na myszkę, czy inne jakieś mniejsze pendrive'y, czy cokolwiek potrzebne do netbooka czy notebooka. Z drugiej strony z kolei tutaj mamy specjalny zaczep. Jeżeli dużo podróżujemy, możemy tutaj zaczepić tą torbę na wózek podróżny. O, tak to wygląda. Następna przegroda. Tutaj zmieścimy następnego laptopa, bądź jakieś mniejsze urządzenie. Torba, jeszcze wspomnę o tym, że pomieści albo jednego netbooka, notebooka, albo jakąś małą drukarkę z akcesoriami. Co tu dalej? Mamy jeszcze jedną przegrodę.
Tyle tych przegród.
Bo można się naprawdę pogubić. Tutaj typowo na jakieś dokumenty, papiery.
Teczki.
Dokładnie tak. To chyba wszystko, co tutaj możemy zmieścić. Jest to naprawdę, naprawdę duża i pojemna torba. W sam raz na jakieś długie podróże, biznesowe spotkania. Ok, kolega pokaże następną torbę.
Teraz ja. Jest to torba Dicota Multi-Compact, tak się nazywa. Nie różni się na wiele od poprzedniej torby, oczywiście oprócz rozmiaru. Jest nieco mniejsza. Zmieścimy tutaj tylko jednego laptopa. Tak jak w poprzedniej wersji mamy tutaj specjalne brzegi, które chronią laptopa przed jakimiś czynnikami zewnętrznymi, szereg kieszeni, pasek, który trzyma laptopa. Warto też dodać, że firma Dicota Wykonuje torby z bardzo solidnych materiałów, są to naprawdę torby wysokiej jakości.
To prawda.
No i tak jak w przypadku poprzedniej torby, mamy tutaj też specjalny uchwyt na wózek, także możemy ją złapać w dłoni, możemy powiesić na ramię. W zasadzie możliwości są szerokie. No i ostatni produkt, który chcemy Wam zaproponować, to sleeve, tak się nazywa. Jest to takie etui do przechowywania tabletów. My tu bez problemu zmieściliśmy iPada. Teraz pokażę Wam, co oprócz możliwości transportu ma do zaoferowania. Jest to takie urządzenie, które sobie sprytnie rozkładamy i możemy umieścić tutaj tablet. Ważna informacja jest taka, że mamy tutaj takie magnesy, które nam ten tablet przytrzymają, także nie musimy się bać o to, że on się czy poleci razem z wiatrem. Te właśnie magnesy powstrzymują tablet przed upadkiem. Nie tylko tutaj są magnesy, także w tym miejscu i w tym. Wszystko jest elegancko do zamknięcia. Najwyższa jakość. Z całego serca możemy polecić.
Zgadzam się z kolegą. Te wszystkie produkty możecie zobaczyć na specjalnie przygotowanej stronie.
No i jeszcze bardzo ważna informacja. Oprócz tego, że możecie mieć bardzo dobre torby w bardzo dobrej cenie, możecie też mieć transport gratis. W najbliższy piątek, czyli 23 listopada, mamy dzień darmowej dostawy, więc jeśli macie ochotę, to zamawiajcie.
Dokładnie.
Trzymajcie się.
Na razie.